Przygotowaliście się, moi widzowie, na nietypowy odcinek? No bo to jest taki trochę nietypowy odcinek. Jak wyglądał stary Brawl Stars? Na pewno nowi gracze, albo chociaż, albo chociaż część ym, graczy nowych zadaje sobie te pytanie. Sam wiem, no bo grałem w tych latach ym, w Brawla dwa tysiące dziewiętnaście. No i pokażę Wam, jak to wyglądało poprzez aplikację ym, Retro Brawl Stars. No, możecie ją pobrać z internetu, ja ją pobrałem z Nuls. Nie wiem, to jest chyba wytwórnia Nulsa, gdyż bardzo dobrze znam na tym kanale Nuls, gdyż um, um, mogłem pobrać tą, że tak powiem, aplikację, serwer, serwer prywatny, bo tutaj i tak grają ludzie. I tutaj nie są boty, tylko to są <laughs> naprawdę ludzie. Ym, nie wiem, ja... Ym, no coś tam powbiłem, powbijałem tam sobie trochę pucharków, ale zaczynajmy do... ale przepraszam. Ale ym, już przejdźmy do odcinka. Tak to kiedyś wyglądało. I może, mogę potwierdzić, oprócz tego, że od razu miałeś wszystkie ym, te, to musiałeś odblokować najpierw Bone Gem Grab, później Solo Showdown, później... No, nieważne. Tutaj już masz wszystko odblokowane. Ym, postaci było dwadzieścia jeden. I to bardzo, to, to jest bardzo mała liczba. Wtedy jeszcze nie było Leona. Jezus Maria. Ym, I no El Primo to była najle- jedna z najlepszych postaci. Ja w tych czasach teraz sobie tego nie wyobrażam, ale tutaj no niestety Dynamike'owi coś się stało ewidentnie. Tym bardziej, bo <laughs> patrzcie, jak on wygląda i gdzie on ma w ogóle ten sznurek, na którym to ym, wiecie, no taki łuk, no łuk ma y, taki, nie sznurek, takie coś, gdzie się jakby, ym, nieważne, nie, nieważne, nieważne, ale bo to też coś się stało. No, Brock nawet lepiej wyglądał. Ym, ewidentnie Colt y, też <laughs> ładnie wyglądał. Tutaj, no nie powiem. Rico, ym, powiedzcie mi, i, i, bo on ma tam taką chustę. O, o tak, taką chustę, która tak mu przez, całą, przez całe ciało leci. O tu, o tu gdzieś, o tu kropka pokazuje, ma chustę. I, wy, i wy, wytłumaczcie mi to, jak, patrz, popatrzcie. Przecież ta chusta przenika przez to, o Jezus, ta, ta chusta przenika przez to, kropka wam tutaj pokazuje, przez to, to przy...
Jest. Dobrze. Jeszcze był wtedy niedopracowany. Poco. Poco wtedy wyglądał lepiej. Nie wiem dlaczego. Ym... Bo Jezu, co, widzieliście, co mu się stało z głową? Chwilkę, patrzcie. Jezu, ale się baguje, o. O, tu kropka wam zaznacza. <laughs> Jezu, dobra. Piper. Remodel jest na pewno potrzebny. Nie, ale Daryl musi tak zostać. Nie no, da, da, Daryl, no kurde, no. Ty, ty to jesteś gość, tak. Tak powinien wyglądać prawdziwy zadymiarz. Penny, Penny, no, Penny też dość dobrze wyglądała. Na pewno ym, gorzej niż przy remodelu. No chociaż te włosy też, nie wiem. Pam to jest po prostu, no... Kto by chciał tym grać? Jeśli tak chodzi o model <laughs> postaci, nie wiem. Kruk bardzo dobrze wyglądał. Spike, mm, te oczy i ta buzia tak dziwnie wyglądały, tak płasko strasznie, jakby tam faktycznie nie miał tych dziur. Nie, to jest, nie, to jest niemożliwe, że tak Frank dobrze wyglądał. Nie, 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 nie wiem, nie wiem, nie wiem, ja wiesz, wiecie, nie mogę ufać od razu aplikacji. O Jezus, El Primo, pamiętam ci, jak to był grałem. <laughs> Najlepszy jest ten skin, no na serio, po prostu on jest tak niedopracowany, no patrzcie, jaki on jest brzydki, a jaki teraz jest ładny, bo ja mam tego skina na moim koncie, trafiłem ze Star Dropa. Jezu, dobra, przejdźmy do G, przejdźmy do gry, do, do gry, <laughs> no. Ym, na solo nie dawałem rady, dlatego gram duo i zawsze wygrywam. Znaczy, no nie za, może nie zawsze, ale, ale zajmuję bardzo dobre miejsca. Już sobie odblokowałem Nitę, za teraz zbieramy na Colta. I uwierzcie mi, jak masz Colta, to jesteś niezniszczalny. On ma taki du, du, on ma długi dźwi-, on ma, Jezu, y, on ma długi atak, jak wiemy. I no teraz, w tych czasach, Colt Supercell by się tylko śmiał. Ale jednak tutaj, w tych czasach, dwa tysiące dziewiętnaście, no Colt to była, no może dwa tysiące dziewiętnaście, nie wiem do końca, to sobie jeszcze sprawdzę, ale Colt to jest coś, co no po prostu maszyna zniszczenia. I no da się wygrać tym Coltem, nie? Najlepszy gracz, proszę bardzo. O, tutaj ładne, koń, ładne konto. dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden. No teraz jest to trzydzieści dwa tysiące sześćset dwadzieścia dwa pucharków, no bo jednak e, teraz trudno wbijać taką rangę, gdy masz coraz lepszych um, Masz coraz lepszych wrogów. No tutaj level dziesięć na, na maksa. dwudziesta ranga to była <laughs> największa ranga. I y, jeszcze powbijał te postacie na tysiąc pucharków. Nie wiem, dwudzie-, albo rangi się y, wbijało, że tak powiem, y, gorzej, czyli że y, wolniej się wbijało, albo po prostu y, chodzi mi o to, że dwudziesta ranga i tysiąc pucharków masz na niej, nie? Nie wiem, chociaż ma trzydzieści dwa tysiące sześćset dwadzieścia dwa, więc ja się temu nie dziwię, no ale jakby miał, a jednak dwudziesta ranga się zaczyna na ym, pięćset pucharków. O, ym, chwilka. Co ja bym chciała jeszcze? Ej, a jest miejsce w tym klubie? Kurde, nie. Znaczy no, mógłbym dołączyć, ale muszę mieć trzy tysiące pucharków. Muszę mieć trzy tysiące pucharków. Jezu, ciężko będzie wbić z, tak, z taką ilością zadymiarzy. Na pewno trzy tysiące to było bardzo dużo. League, League Reward, jeżeli sobie tak damy do samego końca, to jest, było to czternaście tysięcy pięćset. No właśnie. I gość tam miał trzydzieści tysięcy. Dlatego ja się nie dziwię, że, te, że ci zadymiarze są na tysięcznych pucharkach. No to gramy, no to było już strasznie przedłużyłem ten początek. Teraz jak wygląda gierka, pokażę wam. O tak, pamiętam ten <laughs> ekran ładowania. Ym, wtedy, że tak powiem, ketchup leciał, nie? O, no dobra, właśnie, kolcik, kolcik. Nie wiem, nie mogę się przyzwyczaić, że nie ma ym, tych, emo, tych emotikon jakby, bo chętnie bym sobie poklikał, pospamił takimi emotkami. Kurde, El Primo to też było po prostu potęga. Jak ktoś miał El Primo, to ym, jesteś niezniszczalny. Nie wiem, ale Szelka to też dobry zadymiarz. I patrzcie, jak się respawnił. One to nie ma takiej fajnej animacji jak teraz, tylko tak o, tak o. O, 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 o. O kurde, Daryl ma długą. On miał wtedy długi, długi zasięg. Już nawet dłuższy niż Szelka. Uciekaj! Jezus Maria. Dobra, przegrana, to nic, ale y, pucharki tak będą. Ile? Plus cztery, nie tak źle. Czwarta ranga. Pff, czy jeszcze trzeba będzie na Szelce powbijać? Jeden pucharek. I mam skrzynkę. O, i patrzcie, jak wtedy skrzynki wyglądały. I zdobywało się skrzynki y, takiego big boxa, czyli takiego mega boxa, którego niestety nie ma już w naszym Brawl Starsie.
Ym, zdobywało się przez Star Key, czyli że na przykład jak zająłeś na solówce ym, drugą rangę albo pierwszą, to zdobywałeś takiego y, Star Key'a. No i y, po dziesięciu Star Key'ach y, możesz sobie odebrać Megaboxa. Brawl Box się y, odbierało przez y, klucze takie, o. Musisz mieć sto kluczy, żeby odebrać normalną skrzynkę, jak możesz ją odebrać z alei, a z, al, z alei pucharków. No. Ból tutaj, ból to też jest potęga, proszę bardzo. No halo, no teraz najlepsze postacie mi lecą. Dobra, bierzemy power cube'ki i lecimy stąd. I jeszcze zobaczcie, te kaktusy wyglądają, jakby były spłaszczone. Te tekstury jakby były spłaszczone, nie wiem. No. To było takie... A, i ym, w nowym Brawl Starsie te, że tak powiem, Power Cube'y mają większy zasięg, że jak ym, macie te Power Cube'y bli- ym, trochę dalej niż teraz, bo tutaj trzeba je tak ym, pod nie pójść. Aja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 j. Kurde, uniknął. Ym, no, nieważne, po prostu nieważne. Ja nie umiem tłumaczyć. Zawsze jak chcę coś wytłumaczyć, to jest prosta droga, a jak tłumaczę, to jest zawsze wszystko pomieszane. Dobra. A! Kurde, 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 kurde. Bum. Ha! Nie trzeba było się kręcić, mogłeś zrobić unik, no ale jednak z Dawido X-em się nie zadziera. O, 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 dobra, dobra. Barley na pią- Barley z pięcioma, dziesięcioma power cubami. To źle wygląda, to źle wygląda. To źle... Nie. Kurde, Barley to też chyba był wtedy prosik. Dobra, plus cztery pucharki jest. Piąta ranga. I dalej na brązowe. No, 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 no spoko, spoko, spoko. Myślałem, że będzie wtedy te szare jak w tym naszym obecnym Brawl Starsie. Chwilkę. O, mogę sobie zmienić. Zostało mniej niż dziesięć procent w pamięci. Hmm. Tego, że nagrywam. Dobra. Hmm. Teraz zbieram na Colta. Let's go. Let's go. Za chwilę będziemy mieć tego prosa. No i dobra, zaczynamy jeszcze raz. Duo i lecimy. Może teraz Nitą, no bo jak już wbiłem tą piątą rangę, to teraz może na Nicie zdobędziemy piątą rangę. Hmm, myślałem, że będzie lepszy drop z tych, że tak powiem, boksików. Nie.
Dobra, mam kolcika. Niby mam mało życia, ale nie wiem, powinno być dobrze. O, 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 o. Chodź, chodź tu, chodź, chodź tu, nie pod... Nie, dobra, jednak Pamka jest dobra. Cofam wszystko, co powiedziałem o tym zadymiarzu. No, ale zresztą chodziło mi o model i tyle. O, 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 o. Ro, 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 ro. Ro, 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 ro. Ro, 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 ro. Kurde, dobra. Teraz jestem zdany tylko na niego, a ja nie ufam żadnym graczom. Zawsze, zawsze wtedy ym, po prostu no... Ym, no ginął. Dobra, jest! Respawn, proszę bardzo. Szybki, szybki respawnik. Kurde. Nie giń, nie giń, nie giń, nie giń. Używaj, używaj ulta. Ale nie, rank trzy i tak. Plus cztery pucharki. Spoko. Jakby nie było lepszej rangi, jak na przykład jeden albo dwa. Dobra, jest Brawl Boxik. Noskiem otwieramy. siedem coinów. Jest ulepszenie. Proszę, żeby było jakieś ulepszenie porządne. Jest. No, dobra. Ulepszmy sobie Nitę. No i co? No i teraz grać jeszcze raz tą Nitą. Ale ja się dziwię, że w ogóle gracze w to grają, nie? No bo wiecie, ym, dużo, że tak powiem, osób o tym nie wie, ale, ale jednak chyba na internecie było głośno, no bo ej, skąd tyle ludzi <laughs> zna tą podróbkę, nie? I y, są aktywni ciągle. Nie wiem. Oj, ale najbardziej po prostu tak kaktusem to... Tomar siedem pięć trzy, Tomar siedem pięć trzy. No, daj, daj, daj Power Cube'a, daj Power Cube'a. Spierdzielam stąd, spierdzielam. Kurde. No nie wierzę, ale bym miał... Nie! Dawaj go, dawaj. Dobrze. Źle. Bardzo źle. Ale była zadyma, dobra. Ale szybko się nawet, że tak powiem, zmyliśmy z, tym, z tej planszy, a i tak dostaliśmy rank trzy, więc bardzo fajny, że tak powiem, wynik. Mm. No, shop. New Rare Brawler za trzydzieści. No to rzecz jasna nie mam. Najbardziej, najbardziej mi się, się śmieszy to, że w tej podróbce i tak da się za prawdziwe pieniądze kupić gemy.
Big box. Big box za trzydzieści. Hu, hu, hu. Dobra. Przeceny lubię. Nie no. Się, się śmieję. Jeżeli chcecie ym, odcinki z tego, z tej gry, bo mogę wam robić nawet odcinki z tej gry, bo ja się bardzo wkręciłem, ym, to zostawcie lajka. Jeżeli, y, kilk, jeżeli sporo lajków się znajdzie pod tym filmem, to ym, tak, wtedy tak robimy. Wtedy będę mógł dla was robić odcinki z tej gry. Glu, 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 glu. Glu, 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 glu. Kurde. Bum. Bum, dobra. Maja, dajemy radę, Maja. O, i jesteśmy nawet na tej samej mocy, nie? No bo, czyli że na trzeciej mocy też ma tę Nitę. No bo mamy tyle samo życia, nie? O kurde! Przegrasz, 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 przegrasz. Po tobie. Dobra, jednak po mnie. Dobra, nie, nie, nie. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest źle. Dobra, chodź. Jezu. Penny, penny, penny. O! Ma teammate'a, ma teammate'a, ma teammate'a. To jest, to jest. Jest! Rozwalił, rozwalił. Dobra, dawaj. Jest, dobrze. Plus dziewięć pucharków czy plus osiem? Plus osiem pucharków, dobra. To teraz mamy plus y, dziewięć, nie? Za to. Spoko. Ym, dużo kluczyków. No, no i nowy, no i nowy brawler o nazwie Colt. Chwilka, tylko sobie jeszcze boksika odbierzemy. Szelka plus pięć i Nita plus sześć. A. Trzy tikety. Let's go. Dobra, możemy sobie zagrać. Nie! O Jezu, ale się przestraszyłem. Dobra, jest nareszcie nowy brawler o nazwie Colt wpada na konto. Jeszcze nim sobie nie będziemy grać akurat. Tu jedna mała niespodzianka. Ym, wbijemy sobie na tą ym, Nitę, no tą piątą rangę i wtedy zagramy tym Coltem.
Kurde, i była tylko jedna gwiezdna moc yy, na dziewiątym levelu. Dziesiąty to był max. Bardzo fajnie. A ile to wtedy wyglądało? Hmm. Spoko. O, ja jestem w jakiejś takiej bandzie. A jeżeli ktoś gra, z was co ogląda, jeżeli ktoś gra w tą grę, ale tutaj są nieaktywni, patrzcie, trzysta dwadzieścia dni temu. Jezu. siedemset osiemdziesiąt trzy. Jezu, ta podróbka chyba kiedyś była. Dobra, może stąd lejwnę, bo to... Hmm. A przecież tutaj każdy, tutaj każdy nie gra w tą grę. Jezu, dwieście siedemdziesiąt jeden. Jest. Nie wierzę. Wiecie co, to może ja stworzę jakąś bandę, band name. Ym, Nawi, Dawido X. O, dobrze. Kaktusik. Open. I y, musisz mieć dwieście pucharków, żeby dołączyć. Czekaj, ja mam sześćdziesiąt cztery. Ja mam sześćdziesiąt cztery pucharków. <laughs> Jest, co ja zrobiłem, dobra. To, ale mogę to zawsze zmienić. O, patrzcie na to. O, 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 o. Setting. O, pyk. Dobra. Nie musisz mieć w ogóle pucharków. A jak w ogóle nie będziesz grał i się dołączysz, to cię po prostu wywalę. Bo u mnie mają być gracze aktywni. Ja też będę się starał być aktywny, <laughs> nie, żeby zdobyć jak najwięcej pucharków. Dobra, zaczynamy. Od razu przy nas skrzyneczki. Bardzo fajnie. O, o, cipi, cipi, ciapa, ciapa. Cipi, cipi, ciapa, ciapa. Cipi, cipi, cipi. Killer znowu. Dlaczego Maja i Killer to jest bardzo, ale to bardzo spotykany nick. Ajdź. Słaba sytuacja. Dobra, rzuci tam miśka. Spoko. Ej, ja mam Spike'a w drużynie. Let's go, ja mam Spike'a w drużynie. Dobra. <laughs> Bo ja nie popatrzyłem, się strasznie skupiłem na grze. Nie popatrzyłem, jakiego ja mam teammate'a. Nie. Uff, kurde. Prawie. Obok mnie, obok mnie, obok mnie. No, rzuć tego ulta. Chcę, żebyś zmarnowała sobie. Dobra, nie zmarnowała, nie zmarnowała, wręcz przeciwnie. Unikaj wszelkich pocisków. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Plus cztery to też jest dużo, ale ja wszedłem w chmury. Jezu, co ja zrobiłem? Dobra. Ym, tego widzowie nie widzieliście. Level trzeci wbity. Zresztą, gdy miałem sześćdziesiąt osiem pucharków, to ja już miałem dość dużo tych postaci, a tutaj, jak widać, jest mało postaci. Nie! A tutaj, jak, jak widać, jest mało tych postaci i o wiele, wiele ciężej się ym, te bra- tych brawlerów odblokowuje, nie? Nie wiem, jak ja jeszcze nie dropnąłem żadnego nawet ze skrzynki. Ja w prawdziwym Brawl Starsie, kiedy jeszcze były skrzynki, to y, trzecia, czwarta skrzynka i od razu ym, dropnąłem Rosę, czyli bardzo dobrego zadymiarza, nie? A tutaj ym, ciągle gram, gram i odblokowuję tylko zadymiarzy z, z y, Alei Pucharów, nie? O, o, o. Proszę, zostaw mnie. Proszę. Zakolegujmy się. Co? Zabiliśmy się nawzajem, spoko. O, i Frank to też była chyba potęga, jak widać. Wow, kurde. No, to była potęga wtedy, na pewno. No chyba, że jeszcze wtedy nie było Franka i po prostu... Franka i po, Fan, Franka i po prostu dodali o tago dla Beki. No, nie mieliśmy szans. Ale plus sześć. O, Star Key. Dobra. Może nareszcie zdobędę te dziesięć Star Case'ów i zrobię tego Big Boxa na jeszcze na tym odcinku. O, jest czwarta ranga, za chwilę będzie piąta i przechodzimy do Colta. <laughs> Ciągle jest ośmiu. Za chwilę będą, za chwilę będą lejwnąć. Za chwilę pewnie lejwną. Ja lejwnę i jeszcze raz. A raz jest pie- teraz mi przylepierdnęło do pięciu. Osiem.
Jest, dobra, dziesięć. Zaczynamy znowu rozgrywkę. Ty, znowu mam Franka. To nie jest ten sam gość? Niki się strasznie powtarzają. Albo ja gram z tymi samymi ludźmi ciągle, <laughs> albo nie wiem co, ale yy, niki się powtarzają. Ja przedtem, ja przedtem przecież grałem z Mają i za chwilę ja patrzę, a tam zadym, a tam osoba, która się nazywa Maja, no mogą się nazywać tak samo, ale pewnie yy, to jest po prostu ta sama osoba. Jezu, jak to wygląda, jak te rakiety wyglądały wtedy. Jest nie do pomyślenia, uwierzcie mi. Co to, to, co teraz się dzieje, to wy możecie sobie pobrać, po prostu o tak o z internetu. Chodź, jest skrzyneczka, skrzyneczki są bardzo potrzebne. Kurde, też bym chciał mieć Franka. Bo niby słabo nim gram, ale jednak tutaj Frank. Ciężko go pokonać. O, chodź, dobra. Ocie, panie! Siema, ból! Wow. O, miał pięć H P. Nie miał, nie miał szans, nie miał szans. Plus osiem i e, Star Key. No i piąta ranga. Proszę bardzo. I boom, Star Key. Już mam siedem Star Key'ów. No i teraz możemy sobie zacząć od Colta. Jest bardzo fajnie. O, tylko ja jestem, tylko ja czekam. Dobra, już teraz cztery, cztery osoby czekają na to. Świetnie, no po prostu świetna liczba. Jakby nigdy nic. O Jezu, krzywo spałem. Teraz mnie szyja boli. Pięć. Ej, za chwilę ludzie będą lejwnąć. Więc szybciej dochodzicie. Osiem. Jeszcze dwie osoby. Jezu, wszyscy lejwnęli, co jest? Już byśmy mieli, jakby nie lew, jakby nie lew... Chyba że to są te same osoby, bo mm, mówię wam, że to nie jest znane na świecie, a przynajmniej tak mi się wydaje. No, głośno na tym internecie nie jest, yy, tak samo jak u mnie w szkole, więc pewnie mało osób po prostu gra w tą, że tak powiem, podróbę, serwer prywatny. No i no, yy, na pewno yy, będę, że tak powiem, powtarzał, będziemy, będzie się powtarzać coś, jakiś pre- player, na przykład, nie wiem, znaczy nie player. Jezu, tylko jedna skrzynka? Ale słabo. O, ale słabo. A ten awczy. A ten tą szelką awczy, jest. No to pięknie. Będę miał teraz awka w drużynie.
A ja zaszedłem cię od tyłu. Dobra. Boom. Nie wiem, czy to był dobry pomysł zużyć ulta na to, ale... Nie. O, jedna osoba mnie ogląda. Bardzo fajnie. Ten nadalawczy. Skąd? Jak? Ja jestem w Brawl T V? Czy co? Jedna osoba mnie ogląda. No jak to jest możliwe? O! Cię, panie! Dobra. Tak można grać. Coltem można grać. Spokojnie, ja cię... Jezus Maria. Nie! Nie! Nie, nie, nie. Ja tego nie zrobiłem. Nie, zero pucharków. Kurde. Chyba jest gorzej niż myślałem tym Coltem. Dobra. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gierki, zostawcie subika i lajka. No i my się żegnamy. Nara.